Eluwa Centuwa. Chcieliście montowane, to macie montowane. Nagrałem filmik bez dźwięku i tak po prostu sobie dogrywam teraz na dyktafonie. Parę minut po nagrywce, ale tutaj przechodzimy do filmu. Tutaj otwieram totypaka właśnie, w którym trafiam od co? Może Messi? Nie, Szkocja. Andrew Robertson. Fajnie traf. Zawsze się przyda do czegoś, no ale jednak wolałbym tego Messiego, Ronaldo, Lewandowskiego. Chociaż nie, kurczę, Lewandowskiego nie ma w drużynie sezonu. Milika. Tutaj Tocpak, który też mi nawet się okazał fartowny. Przepraszam, że tak słabo brzmi na kamerach, ale jutro pojawia się mój brat informatyk, który pewnie napisze komentarz pod tym filmem. Prawda, panie Karolu montażysto? I no i po prostu zmontuje mi tak epicko film. Mam taką przynajmniej nadzieję. Pomoże mi zmontować, no bo chciałbym, żeby mi udzielił parę lekcji. Tutaj trafiam Arnolda, więc jak, może, jak ktoś oglądał poprzedni mój film, to mam fartę do Liverpoolu. Tutaj jeszcze otwieram osiemdziesiąt dziewięć plus paka, który nie okazał się być fartownym. No bo Serbia, bramkarz Staderem, Rajković. Normalnie wspaniale. Napiszcie, czy chcecie więcej takich filmów. No bo ja je z chęcią robię. O, i bardzo wam dziękuję, że mój film wbił dwieście pięćdziesiąt wyświetleń. Tutaj macie kodzik GOL oraz jest kodzik August. August, jak ktoś woli po angielsku. No i tutaj odbieram jeszcze André Gomesza. Co do Dogfoota. To, to jest ogólnie mój składzik. Wiem, że brązowy, ale taki chciałem. Idziemy do kolejnego slajdu, w którym jest gierka My Talking Tom Gold Run, chyba tak to się nazywa, czy Tom Gold Run, coś takiego. Tutaj odbieram fantastyczne skinki, bardzo polecam gierkę. Tutaj odbieram tą fajną Angelę, nie pamiętam jak ona się nazywa, ale tutaj General Tom, a Lucky Angela, tutaj General Tom wlatuje. Więc dziękuję bardzo za oglądanie, pozdrawiam.